Poznaj burgera, który zadowoli nawet najbardziej wymagające podniebienia.
Cześć! Postanowiłem zrobić reklamę burgera przy pomocy narzędzi AI dostępnych na rynku. Dodam, że nigdy wcześniej nie pracowałem przy reklamie i jest to mój debiut. Stworzenie reklamy, którą za chwilę Wam pokażę, kosztowało 10 dolarów i zajęło mi jakieś 4 godziny. Wykorzystałem do tego następujące modele. Chat GPT 4o posłużył mi do tekstu dla lektora oraz wymyślenia samej nazwy burgera. Eleven Labs z kolei pomogło mi w wygenerowaniu głosu dla lektora. Koszt 5 dolarów miesięcznie.
Poznaj burgera, który zadowoli nawet najbardziej wymagające podniebienia.
Kling AI to z kolei generator wideo. W przeciwieństwie do Sory jest dostępny i można z niego korzystać. Tutaj znowu zapłaciłem 5 dolarów za subskrypcję. Użyłem jeszcze Ideogram AI do planszy końcowej dla reklamy burgera. Tutaj wykorzystałem darmową wersję, tak jak w przypadku czata GPT 4o. Linki do tych wszystkich narzędzi AI znajdziecie w opisie filmu. A teraz zobaczmy tą reklamę.
Głodny? Poznaj burgera, który zadowoli nawet najbardziej wymagające podniebienia. Soczysta wołowina, świeża sałata, idealnie dojrzałe pomidory, a to wszystko zamknięte w miękkiej, sezamowej bułce. Każdy kęs to eksplozja smaku, której nie zapomnisz. Ten burger to prawdziwe arcydzieło kulinarne. Spróbuj go już dziś.
Zająłem się akurat przypadkiem burgera, ale z powodzeniem można zrealizować przy pomocy tych narzędzi wiele innych reklam, produktów czy firm. Jeśli podobała Ci się ta reklama, zostaw lajka. Jeśli szukasz więcej tego typu kontentu, zasubskrybuj nas. A jeżeli chciałbyś, abym nakręcił film, jak dokładnie wykorzystać te narzędzia, zostaw to w komentarzu. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.